Hej, cześć, dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu na kanale. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry. O, zobacz, polo.
Jak się dzisiaj mamy? Jak się dzisiaj mamy? Jak się czujemy? Dzisiaj, słuchajcie, nietypowy poranek, ponieważ idziemy do kina. Mamy seans o 10:20, zabieram Marcina na film. Zapytał
Zabierasz mnie na drzemkę. <laughs>
mnie, o czym jest ten film. Powiedziałam, że o dziewczynie z bagien, która zbiera muszle. Nie do końca mu się to spodobało. <laughs> Zobaczymy, co powiesz po seansie. Ja przesłuchałam książkę, teraz chcę obejrzeć ekranizację, więc jestem ciekawa. Nie wiem, czy Marcin wytrwa, czy też nie, ale sprawdzimy, sprawdzimy. Ja mam wielką ochotę, jestem fanką kina.
To jest to, co ona miała tego brata i co ten brat wrócił, tak? Nie?
Tak, to co słyszałem.
Tak?
No, coś słyszałeś, coś słyszałeś.
Coś tak. Aha, czyli jakiś taka dramat taki bardziej, tak?
Taki melodramat bym powiedziała nawet tak bym powiedziała, no. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Bo wytrąciłeś mnie. Jeszcze jedna rzecz mi chodziła po głowie.
Nie wiem.
Nie pamiętam. A, wiem już, wiem, że pogoda bardzo sprzyja, tak chciałam powiedzieć, pogoda bardzo sprzyja, aby iść do kina, bo dzisiaj jest pierwszy chłodniejszy dzień, 20 stopni.
Wczoraj było.
Wczoraj było 25-26, zaczęło padać, w nocy padało, a dzisiaj jest chłodno, więc też mam na sobie sweterek i po raz pierwszy, od nie pamiętam kiedy, mam na sobie dżinsy. Mam jeans. Ostatnio były same sukienki, spodenki i kuloty, moje ukochane. Najlepsze na świecie. Kuloty, tak się te spodnie nazywają. Dzięki pantalony to była moja nazwa, ale dzięki nim już wiem, że to są kuloty.
Pantalony.
Dziękuję bardzo. I na pewno w przyszłym roku pantalony, to według mnie to była idealna nazwa, no ale mniejsza z tym.
Pantalony.
I wydaje mi się, że w przyszłym roku kupię jeszcze inną parę, bo ja jestem zachwycona tymi spodniami i są idealne na lato.
Ile masz tutaj chyba?
Mam teraz trzy.
Trzy takie same.
Nie, dwie takie same, a jedną jeszcze inny kolorek sobie zostawiłam. Mówię, a kiedyś zostawiam, nie oddaję. W przyszłym roku na pewno mi się przydadzą. Więc tak, jedziemy do kina, zapraszamy Was na vloga, później wyciągnę może Marcina jeszcze na kawkę i do H&M, jeśli da się namówić, może do TK Maxa, zobaczymy, co z tego będzie, może nie, zobaczymy, ale my uciekamy, miłego oglądania, bawcie się dobrze. Zaczyna się, widzicie.
Co?
Najwygodniejsze kino na świecie. Zobacz. Zobaczcie, tak to wygląda. Proszę. Można się położyć. Troszkę wieje, nie wiem, czy będzie mnie słychać po kinie. Dzisiaj w ogóle ja cię zabrałam do kina. Zobacz, teraz zabieram cię na kawę.
A ja się zabieram na lunch później.
Randka jak ta lala. Randka o poranku.
Jak to Ej, ale w Nandosie mają dobrą kawę.
Mówisz?
Aha.
Nigdy nie próbowałam. Jak Ci się podobał film? Chociaż nie wiem, czy będzie mnie słychać, mam nadzieję, że tak.
Nie no, okej.
Od 1 do 10?
Takie 8.
Uuu, <laughs> widzieliście? Od faceta 8. Muszę wam powiedzieć, że sala była prawie...
No nie, no film tak ogólnie był dobry.
Nie, dobry film, dobry film, podobał mi się i naprawdę tak trzymałam napięcie, chociaż ja wiedziałam, co się stanie, ale naprawdę był interesujący i bardziej mnie wzruszał niż sama książka. Dobra, odezwiemy się potem.
No bo wiesz, ta muzyka i w ogóle.
Ja naprawdę, ja tyle razy się wzruszyłam, że mi było aż tak, wiesz, tak musiałam chusteczkę i tutaj tak wycierać te kąciki oczu, żeby nie było widać.
<laughs> Ojej.
O, takie smutne to było, smutne, takie słodko-gorzkie, słodko-gorzki film.
No.
Polecam, naprawdę polecam film.
Na początku najsmutniejsze był.
Na początku?
No, jak ona dzieckiem była.
No nie wiem, cały taki film był taki.
Jak ona dzieckiem była, później coś tak już tak nie jest szkoda. Tak.
Ale można się odbić. Każdy ma możliwości, niezależnie, no nie, <laughs> niezależnie, ale to coś udowadnia, bo czasami też tak jest, niezależnie od jakiego momentu się zaczyna.
Co tu było? Byłeś na to? No, właśnie.
Dobra, my lecimy na kawkę, dzisiaj będzie gra na Costa.
Wiesz, no jak spadniesz na dno, to tylko może być lepiej. Tylko możesz płynąć w górę.
Prawda. No tak.
Odbijasz się.
Uuu, to jest kubeł kawy. To jest to, czego dzisiaj potrzebuję. Jest rozpusta, jest kawka,
Ciacho.
bandeczka, ciacho.
Jest ciacho.
Ciacho. Smacznego. Jak widzicie, wróciliśmy, jesteśmy. Ja zabieram się za gotowanie, zanim jeszcze rozpakuję wszystkie zakupy i pokażę Wam, co kupiłam w H&M-ie, bo niestety nie wyszłam z pustymi rękoma. Zrobimy sobie takie krótkie mierzymy, ale po tym, jak zacznę gotować. Może w międzyczasie tutaj będzie się ogarniać to danie. W sumie będę robić je po raz pierwszy. Otworzyłam też wodę, piję prosto z butelki, dlatego że dzisiaj praktycznie nic nie piłam, oprócz kawy, oprócz wody z cytryną. Dosłownie i chyba tak, troszkę coli w kinie, dosłownie nic, dlatego mam postanowienie, żeby tę całą butelkę wody dzisiaj wypić i zabieram się za gotowanie. Dzisiaj robię, słuchajcie, przepis, który wy mi podsunęłyście na ostatnim live'ie, więc zapraszam w ogóle na swojego Instagrama, bo live'y tak raz w miesiącu zauważyłam się pojawiają i wam również to się podoba. Dajcie znać, kto był na ostatnim live'ie, kto był, kto wytrwał, komu się podobało, czy wam się podobało i czy chcecie więcej. Bo myślę, że raz na miesiąc możemy się umawiać na takie spotkania na żywo na Instagramie. Naprawdę mi się spodobało. O dziwo Marcinowi również i on nawet twierdzi, że live'y są fajniejsze niż vlogi, więc proszę.
Możemy się tam raz w miesiącu, myślę, pojawić. A jeśli chodzi o ten przepis, to robię w Thermomixie. W ogóle zatęskniłam za gotowaniem w Thermomixie i za takim gotowaniem powolnym, więc nigdzie się nie śpieszę już, nigdzie nie wychodzę i robię lasagne z kurczakiem i szpinakiem. Rozpoczynam gotowanie i w międzyczasie z Wami pogadam. Do czystego i suchego 200 gramów pokrojonego na 3 cm. Mam już tutaj ser cheddar przygotowany. Idźmy dalej, to już mam. To mam 170 gramów cebuli pokrojonej w ćwiartki. Będę tutaj gotować i troszeczkę sobie pogadamy, a później pójdziemy na górę i zrobimy to szybkie mierzymy, bo pod wpływem YouTube'a kupiłam coś. W ogóle weszła nowa jesienna kolekcja do H&M-u i stwierdziłam, że kurczę, no jakieś bluzy by się przydały, może jakaś nowa koszulka, coś takiego, takiego bardziej domowego, bardziej przyjemnego, coś, czym można się otulić i dzisiaj też tak ta pogoda, ta aura za oknem sprzyja takim zakupom, bo a to troszeczkę kropi, a to jest taki dzień zachmurzony i czuję się na karku tę jesień, która niestety albo istety niedługo tutaj będzie. Dlatego też myślę, że bluzy, dresy to jest coś, za czym będę się teraz rozglądać. Może jakieś nowe botki by się przydały też na jesień. Tak myślę, tak mi się wydaje. I co chciałam Wam powiedzieć? Otóż chciałam Wam wspomnieć o tym, że bardzo fajna jest taka randka o poranku. Moment, tylko ogarnę tę cebulę. Obiadek już jest w piekarniku, więc za 40 minut powinien być gotowy. Zobaczymy, jak będzie nam smakowało. No, troszeczkę mi zajęło, aby go zrobić, ale z pomocą Thermomixa jest o wiele, wiele szybciej, łatwiej i on nawet zrobił sos bechamel. Nie robiłam wcześniej i wyglądał całkiem nieźle, chociaż mogłam spróbować, a tego nie zrobiłam. W ogóle, by the way, taki mały fun fact o mnie jest taki, że ja często nie próbuję rzeczy, wiecie? Ja często nie próbuję na przykład jak mieszam sos bechamel, czy jak robię na przykład mięso do lasagne, tak tutaj gotuję na płycie, to rzadko kiedy próbuję. Wiem, że to jest złe, powinnam to zmienić i zapominam nawet o spróbowaniu. No ale cóż, dobra, jest w piekarniku, niech się robi, zaraz będzie gotowy. Szybko Wam pokażę nasze zakupy spożywcze. Jest tego naprawdę malutko, bo my Od kilku miesięcy w sumie nie robimy takich typowo tygodniowych zakupów, jak to miało miejsce przez ostatnie lata, tylko tak co 3, co 4 dni wpadamy do supermarketu i coś kupujemy. I obraziłam się w sumie na wszystkie sklepy w Anglii, bo nigdzie nie mogę dostać tego makaronu, takiej rurki grubsze, cannelloni on się bodajże chyba nazywa. Byliśmy w jednej Aździe, w większej Aździe, byliśmy w Sainsbury'm, w Tesco, nigdzie tego nie ma i mam wszystkie inne produkty, inne dodatki, ale tego makaronu kurczę znaleźć nie mogę. I tak, już Wam pokazuję, co kupiliśmy. Dosłownie tutaj 6 rzeczy, lecimy na górę i robimy szybkie mierzymy z H&M. Zapraszam. Jak tylko dostanę ten makaron, to myślę, że zrobimy sobie wspólnie to danie, ale co tutaj mam? Mięso mielone wieprzowo-wołowe razy 2, bo jest mi ono potrzebne, a jeśli nie dostanę tego makaronu, to myślę, że zrobię po prostu bolognese i tyle. Mam seler naciowy, passatę, soczek, mango i pomarańcza, uwielbiam go, ja Wam zawsze go pokazuję, 2 jogurciki i marchewka, zobaczcie to wszystko. Dziękuję, pozdrawiam, lecimy na górę. Muszę Wam powiedzieć, że ja naprawdę tęskniłam za takimi luźnymi vlogami domowymi. Bardzo przyjemnie mi się dzisiaj nagrywa. Ustawiłam Was na statywie przed szafą, żeby było tematycznie. I proszę bardzo, mam torbę z H&M-u z kilkoma rzeczami. Zacznijmy od tego, co w ogóle mnie zainspirowało, dlaczego poszłam do tego sklepu i zrobiłam <laughs> zakupy. Otóż Alicja z kanału Alice Vlog Channel, na pewno kojarzycie, pokazywała jakiś czas temu bluzy z motywem Nowego Jorku i one mi się bardzo spodobały, pięknie wyglądały z motywem Nowego Jorku. Po prostu jest tutaj napis New York. Proszę bardzo, taka szara, ma przyjemny materiał, dobry skład i ona kosztowała 18 funtów. Wzięłam dwa rozmiary, rozmiar S i M i zobaczymy, która będzie lepiej leżeć. Myślę, że na jesień, na zimę będzie wprost idealna. I zobaczcie tutaj, o, ma takiego misia w środku. Bardzo ładna, bardzo mi się spodobała. Stwierdziłam, dobra, Marcin, podjedziemy tylko na chwilę, ja wpadnę do tego H&M-u, zobaczę, czy te bluzy są i były zaraz na początku na wieszaku. W ogóle całkowicie się pozmieniało. Dzisiaj też mi się udało, bo było 15% mniej, jeśli używało się swojej apki H&M, to zapłaciłam również troszeczkę mniej. Spoko. Tak wygląda pierwsza bluza, tak wygląda druga. Inne rozmiary za chwilę będę sprawdzać. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, to też jest bluza. Myślałam, że jest brudna. Wygląda ona tak, w paski. Ja mam taki sweterek z mango, o ile się nie mylę, który jest cudowny, uwielbiam go. I jak zobaczyłam ten, to pomyślałam, że w sumie Dlaczego nie? To jest taki kolor troszkę off-white, nie jest biały, biały, ale bardziej kremowy. I mamy czarne paski, tutaj jest tylko napisane Studio Serenity i to wszystko ma również dłuższe rękawy, jak widzicie, i też ta bluza jest taka mięciutka, przyjemna, ten materiał jest fajniejszy. Mam wrażenie, że H&M w ogóle inaczej podchodzi do materiału, że są po prostu te produkty lepsze, te ciuchy o wiele lepsze niż jeszcze one były jakieś 2-3 lata temu. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to jest zwykła, basicowa koszulka, która wygląda tak, beżowa, z napisem Cala de la Palmera, coś takiego. Też mi się spodobała ten napis. Nie jest jakiś mocno rzucający się w oczy, dość neutralny i dodatkowo ona jest beżowa, dłuższa, z krótkim rękawem. Myślę, że również powinna się sprawdzić i dość ładnie wyglądać, więc takie są moje wielkie zakupy. Zdejmuję Was ze statywu i zobaczmy, jak to wygląda na mnie. Zaczniemy od tej bluzy w paski i wiecie co, ja się nie dziwię, że one są tak popularne, bo naprawdę te paski dodają uroku i ją bym musiała tylko ewentualnie przeprasować, bo zobaczcie, ona się bardzo pogniotła. Mam tutaj rozmiar M i zastanawiam się, czy nie powinnam wziąć mniejszego rozmiaru, ale jak przymierzymy tę bluzę New York w S, to powinnam mieć porównanie, bo one mają podobne kroje. Oczywiście dajcie mi znać, co wy myślicie, czy powinnam zostawić, czy powinnam oddać te ubrania. Będę wdzięczna za każdy jeden komentarz, bo wy zawsze pomagacie, ale co mi się w niej podoba, to te paski, to na pewno, to jak ona wygląda, jeśli chodzi o wzór, ale nie podoba mi się to, że jednak ona jest taka bardzo oversize'owa. Z drugiej strony oversize nie jest do końca zły, jeśli chodzi o jesień i zimę, bo fajnie założyć jest taką ciepłą, mięsistą, bo ta bluza naprawdę jest mięsista. Bluzę na te wieczory, które się zbliżają. Już teraz jest mi w niej gorąco, mamy około 20, no troszeczkę ponad 20 stopni, a już czuję, że się grzeje, a mam ją dosłownie kilka sekund na sobie, <laughs> minutkę może. Jeszcze jedna rzecz, która nie za bardzo przypadła mi do gustu, to to, jak ona tutaj, widzicie? Ona tak tutaj troszeczkę robi się taka baggy, taka workowata. Nie wiem, co o niej myśleć. I jeśli chodzi o długość, to nie jest za krótka, bo czasami te bluzy, one są bardzo krótkie, a mają długie, ultra długie rękawy, co mi się podoba akurat, że rękaw tutaj, zobaczcie, zakrywa mi połowę dłoni, zwłaszcza że jestem wysoka i mam długie ręce i lubię, kiedy te rękawy są dłuższe. No, dobra, to tak wygląda pierwsza bluza. Oczywiście mam na sobie swoje mom jeans ukochane, najlepsze na świecie z Only. Dajcie mi znać, co myślicie, a teraz przebieram się w New York S-kę, żeby porównać te rozmiary. Oversize oversize'ami, ale ja jestem chyba jednak team bardziej dopasowane ubrania. Zobaczcie, tak wygląda S-ka i według mnie leży dużo, dużo, dużo lepiej niż ta poprzednia bluza. Jest mi w niej ultra gorąco, ale to dobrze, bo znaczy Że jesienią będzie mnie fajnie grzała. Kolor też jest świetny i podoba mi się również ten napis, ta czcionka, to jak to wygląda, bo jeszcze była bluza z napisem Los Angeles, ale tamten napis był taki zamszowy i to już nie fajnie się prezentowało. Tutaj jest o wiele lepiej. Rękawy również, zobaczcie, są długie, można ją sobie podciągnąć, nie ma z tym żadnego problemu. Mamy misia. Naprawdę bardzo fajny zakup. Myślę, że ona ze mną zostanie i będzie mi towarzyszyć w ciągu tego sezonu jesienno-zimowego. Także Alice, dzięki za cynk. Naprawdę bardzo ładna bluza z sieciówki. Można coś ciekawego dorwać. A teraz jeszcze przymierzmy szybko koszulkę. Koszulka wygląda tak. Na pewno jest troszeczkę inna niż te, które zazwyczaj wybieram. O ile się nie mylę, to też jest rozmiar S, ale powiem Wam, że podoba mi się. Na razie ją wypuściłam, za chwilę ją jeszcze włożę w spodnie i zobaczę, jak będzie wyglądała, ale myślę, że ja ją też zostawię, wiecie? Zostawię chyba tę bluzę i tę koszulkę, bo podoba mi się kolor, podoba mi się napis i podoba mi się to, jak ona ogólnie leży. Podobają mi się te rękawy, że one są troszeczkę, te rękawki są dłuższe, bo zazwyczaj mam takie dotąd, dotąd, jeśli widzicie, tak? Tak myślę, a ta jednak jest taka bardziej casualowa, taka naprawdę jakbyśmy mieli w niej spędzić takie luźne popołudnie, iść na spacer, wychillować, na przykład iść do kina. Podoba mi się. Dobra, jeszcze wpuszczamy spodnie i szybko wam pokażę. Nie wiem, czy do końca o to chodziło, bo zobaczcie, zrobił się tutaj balon i tak to wygląda, ale mam inny pomysł na tę koszulkę. Po pierwsze, można ją zestawić z leginsami i wtedy naprawdę będzie to tak wyglądało przyjemnie i domowo. Po drugie, jak ją wyciągnę, to ewentualnie można ją sobie tutaj związać i myślę, że wtedy już by wyglądała o wiele, wiele lepiej. Tylko najpierw Magda musi się nauczyć, jak to robić. No, coś w ten deseń i tak związana, naprawdę, jeśli Was przekrzywiam, to przepraszam, naprawdę wygląda ładniej. O, zobaczcie. Coś takiego, no. Wtedy wygląda fajnie. Podoba mi się jej kolor, podoba mi się, że jest taka neutralna. Ostatnio lubuję się właśnie w czerni, bieli, w beżach i wpasowuje się. Jest dodatkowo luźna, przyjemna. Niby kosztuje tylko 10 funtów, ale zawsze wiecie, 10 funtów w kieszeni. W takim razie czekam na Wasze komentarze, czekam na opinie. Mówię, wpadłam do sklepu, wzięłam dosłownie kilka rzeczy, które spodobały mi się na wieszaku. I oto jestem. Napiszcie, zobaczcie, troszeczkę ręka mi się trzęsie po kości, jeszcze nic nie jadłam. Okej, przymierzę jeszcze M-kę New York, ale tak już poza kamerą zdecyduję, który rozmiar jest lepszy, ale myślę, że S-ka ze mną zostanie, bo naprawdę tamta bluza jest taka mięsista, fajna.
Jeśli chodzi o tę w paski, to się jeszcze zastanowię, poczekam na Was. A ta koszulka właśnie, o, jakbym ją tak nosiła, to byłaby naprawdę fajna, więc myślę, że też ma potencjał. No, napiszcie mi, czy wy ostatnio robiliście jakieś zakupy i czy też szykujecie się na jesień, bo w sumie to są pierwsze takie ala mini jesienne zakupy, bo ja się zarzekałam, że nic nowego nie kupię, ale w sumie na jesień jedna, dwie bluzy mogłyby wpaść. Mam też pomysł na inną i też może jakieś botki. Tak się zastanawiam. Napiszcie mi, czy wy planujecie jakieś zakupy na jesień, na zimę, czy czegoś wam brakuje? Mi brakuje na pewno płaszcza beżowego i by mi się jakiś przydał, bo mam tylko czarny. Fajnie by było mieć beżowy, taki kamelowy. Bardzo mi się podoba ten kolor ostatnio. W ogóle widzieliście tę torebkę z naszej, no przepiękna jest i ten kolor zdecydowanie mi pasuje. No, dobra, takie zakupy. Lecę, uciekam. Za chwilę jemy obiad, nie mogę się doczekać, bo już jestem mega głodna. I widzimy się jeszcze, mam nadzieję, że później. Teraz przyznaję 10 na 10. No zobaczcie, jak ładnie wygląda związana. Może zrobiłam to troszkę nieumiejętnie, może muszę się nauczyć. Będę się szkolić, bo ja na takie rzeczy zazwyczaj nie robię, ale teraz podoba mi się bardzo, bardzo. I na pewno tę koszulkę zostawiam. No przepięknie wygląda. I tak ładnie się układa. No zobaczcie, no. <laughs> Nie, naprawdę, bardzo mi się podoba. Więc jednak to były udane zakupy. Dziękuję, lecę, bo musiałam wyłączyć już lasagne. <laughs> Dlatego jestem zdyszana, bo leciałam z góry na dół, na dół, z góry na dół, z dołu na górę. No i wyłączyłam. Jeszcze troszeczkę się ten serek tam spiecze, ale naprawdę chciałam Wam jeszcze pokazać, bo teraz wygląda według mnie rewelacyjnie. No zobaczcie, zobaczcie, jak pięknie się spiekła. Ej, to naprawdę wygląda dobrze. Dzięki za polecenia. <laughs> Dziwnie nagrywam. Jeśli macie do polecenia, ja Was teraz bardzo proszę, ktokolwiek ma Thermomixa i lubi jakieś przepisy i ma coś takiego ulubionego w swojej zakładce na Cookidoo, to teraz mi pisze, bo ja chętnie będę testować. Nie wiem jeszcze, jak to smakuje, ale wygląda naprawdę zacnie. Mamy tutaj i kurczaka, i szpinak, no i troszeczkę sera. Nie mam pojęcia, jak ten makaron się sprawdzi. Ja jeszcze nigdy nie robiłam z suchym makaronem, ale jeśli on będzie miękki, to dla mnie będzie odkrycie i jeszcze bardziej będę chciała i częściej na pewno robić lasagne. Chociaż to jest kaloryczne danie, to i tak mi się wydaje, że może być całkiem dobre.
Jak wy coś polecicie, moi drodzy, to naprawdę klękajcie narody. Lasagna była przepyszna i wpisuje się na stałe w nasze menu. Uwielbiam w ogóle takie dania, które na drugi dzień można włożyć do piekarnika, zapomnieć na kilkanaście minut, a potem jest gotowe i można zjeść na ciepło. Polecam serdecznie. Jeśli macie Thermomix, to dokładnie nazywa się lasagna z kurczakiem i szpinakiem. Na pewno znajdziecie genialne danie, genialne, pyszne, dobre. Nie mogłam się odjeść i cieszę się, że na jutro też będzie gotowe, więc poniedziałek nie jest taki straszny. Chciałam Wam się pochwalić, że wypiłam wodę, 1,5 litra tutaj było i otworzę kolejną butelkę, żeby dobić do 2 litrów. Czuję się o wiele lepiej i kiedy człowiek się nawodni, to ma o wiele, wiele więcej energii, nic go nie boli i można działać. Dlatego też za chwilę siadam do laptopa, troszeczkę sobie jeszcze pomontuję. W ogóle takie popołudnie było dla mnie, bo od rana mieliśmy randkę i to też było coś innego, coś fajnego. Film, rewelacja. Na początku myślałam, że ci aktorzy są dość sztywni, ale powiem Wam, że seans był naprawdę dobry. Polecam Wam. Mi się łezka zakręciła kilka razy w oku i troszeczkę bardziej się wzruszyłam niż podczas czytania, słuchania książki. I książkę Wam polecam, i film Wam polecam. Myślę, że Wam się spodoba, a u nas widzieliście Marcina reakcję. Marcinowi również się spodobał, ocenił na 8 na 10 i myślę, że ta ocena jest jak najbardziej trafiona. Też daję 8 na 10, bo to nie było może jakoś super wybitne kino, ale i historia była w taki sposób poprowadzona, że ciekawiła i chcieliście poznawać ją dalej. Podobało mi się, bardzo mi się podobało. Nie sądziłam jak, w ogóle nie wiedziałam, jak ugryzą tę całą fabułę, a zrobili to rewelacyjnie, więc jeśli grają w kinie, to polecam, a na pewno się za jakiś czas pojawi gdzieś tam na VOD, będzie można zobaczyć na jakiejś platformie. Także randka nam się taka poranna udała, też to było coś innego, coś fajnego, potem wyszliśmy na kawkę, to widzieliście i później było takie popołudnie dla nas, każdy robił to, co chciał i ja ogarnęłam się teraz i no niestety coś tutaj się zadziało. Zawsze tak jest, że jak wam powiem, że moja cera jest ładna, fajna i nic się nie dzieje, to proszę, takie rzeczy wyskakują, więc muszę przestać ją chwalić i po prostu cieszyć się, jak będzie czysta. Zrobiłam maseczkę Zrobiłam peeling skóry głowy, mam na sobie piżamę, mogę tak już odpocząć. Jutro zaczynamy kolejny tydzień. Jeśli słyszycie w tle zmywarkę, to macie rację. Jeszcze zmywa, pranie się skończyło, za chwilę wrzucę je do suszarki i już jutro wyjmę. Nic się z nim nie stanie. W ogóle dzisiejszy dzień był bardzo fajny, był bardzo miły, bardzo przyjemny. Dużo się wydarzyło, dużo też takich przyjemnych rzeczy. Potrzebowałam czegoś takiego, potrzebowałam takiego relaksu, odpoczynku, spędzenia troszeczkę czasu z Marcinem, ale i ze sobą, więc ja bardzo, bardzo się cieszę. Dajcie znać. A, jeszcze zrobiliśmy sobie w ogóle mierzymy i powiem Wam, że też ta jedna bluza zostanie. New York, myślę, że SK i koszulka również, bo wygląda ładnie. A tamte dwie chyba oddam. Zgadzacie się ze mną? <laughs> Myślicie, że to dobry wybór? Myślę, że tak. No, dobra, nie będę przedłużać. Życzę Wam miłego dnia. Dajcie znać, co tam u Was słychać i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. I w ogóle kończenie tutaj filmów to jest chyba taka nasza mała tradycja. I myślę, że tak zostanie. Dobra, na razie. Pa!